Hej, witajcie. To ja, wasz kapitan, a to jest Demon's Souls. Demoniczne dusze. I tam skończymy grę. To jest etap, w którym kończymy grę. Ostatni poziom, ostatnia arena walki. I wszyscy zazwyczaj biegną przed siebie i kończą grę. Niewielu jednak graczy postanawia, czy decyduje się zobaczyć, co jest za ich plecami, co znajduje się za nimi. A jest to miejsce niezwykłe. Niesamowity widok, którego myślę, no, przegapienie i przeoczenie jest niewybaczalne dla każdego, kto uważa się za fana Souls. To miejsce dla mnie przynajmniej osobiście jest magiczne, ma niezwykły klimat i kiedy myślę o Demon's Souls, to właśnie myślę o tym miejscu. Jest jednym ze skojarzeń, które mam z tą grą. Niesamowite. Dzisiejszy odcinek jest odcinkiem ostatnim. Kończymy tą serię, zamykamy pewną erę, zamykamy pewien rozdział na tym kanale. Kończymy z Demon's Souls. Zanim jednak to zrobimy, pokażę wam kilka, bo nie wszystkie, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo wiele, kilka wydarzeń i kilka bohaterów niezależnych, które można spotkać tylko i wyłącznie manipulując tendencją. Gdybyście się pytali, zastanawiali, dlaczego grałem offline, po co robiłem, po co się męczyłem, po co bla, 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 bla robiłem wszystkie te rzeczy. Właśnie dlatego, żeby pokazać wam niektóre z nich, bo jak wiecie, można manipulować tendencją, pchnąć się w stronę białej lub czarnej i kiedy osiągnie ona maksymalny rezultat, stanie się całkowicie biała lub czarna tendencja świata, oczywiście nie postaci, bo to dwie różne rzeczy. Pojawiają się nowi bohaterowie niezależni, nowi przeciwnicy, jak na przykład tutaj. Gra robi się ciekawsza. Jest to jedna z rzeczy, która moim zdaniem została niewykorzystana, nie została użyta w ogóle w Dark Souls.
Troszeczkę zostało to wykorzystane pod względem pór dnia, mam na myśli pory dnia w Bloodborne, ale też nie do końca, takie troszeczkę czuję się, przynajmniej dla mnie, czuję jakby nie wykorzystali pewnej szansy, jakby mieli okazję na zrobienie czegoś wyjątkowego, czegoś, co zmieniło, podniosłoby tę grę na jeszcze wyższy poziom, o ile to możliwe. I czuję się to jak niewykorzystana okazja. Przed nami, moi kochani, czapki z głów, egzekucjoner Miranda.
I have you now, wretched traitor to the king. I'm a foolish traitor to the king.
Miranda czy Miralda? Bardzo nieprzyjemna zawodniczka. Kiedy przyjdziemy tu na wcześniejszym poziomie, możemy się na nią bardzo nieprzyjemnie naciąć. Zwłaszcza jeżeli nie zauważymy jej, zajdzie nas, wyskoczy nam zza pleców i wbiegniemy tutaj, zaczniemy na nią, nie daj Boże, walczyć na tych schodach. Masakra. Tam na dole znajduje się bezbarwna dusza, Colorless Soul. I to jest mój mroczny przedmiot pożądania, ponieważ tylko tą duszą mogę ulepszyć swoją broń. Więc będę chciał się tam jakoś dostać. Niestety zejście tam grozi śmiercią. Dosyć szybką. I raczej pewną, ponieważ te takie belki są wyjątkowo niestabilne i wystarczy dosłownie jeden zły ruch i lądujemy tam w tej pieczarze na samym dnie. Ten drop tutaj to komplet zbroi, ten sam, którym nosi Bior. Teraz niestety nam się zdublował, bo jedną zerwaliśmy z jego zwłok. I teraz powolutku podejmiemy próbę podniesienia tej duszy. Ostrożnie.
No dobra. Podejście number 2. Trzeba iść dokładnie po środeczku. Tak, tyk, tyk, tutaj. Lekkość tutaj. I mamy. Jesteśmy. Ktoś nam tu wiadomość zostawi jakąś. Dowcipniś. Widzicie, jest tu jakiś ślad krwi, ktoś próbował zaskoczyć. Ostrożnie. Podnosimy duszę. Pomalutku jest. Okej. Ja nie zamierzam się stąd schodzić pieszo. Zwyczajnie się stąd wyteleportuję. O, w ten sposób. Pyk. Czas na wycieczkę do Mauzoleum. Pamiętacie tego rycerza? Mówiłem, żebyście tam nie szli, żebyście go minęli, bo jest zbyt mocny. No więc czas złożyć mu teraz wizytę. Jest to najgorszy rodzaj rycerza, jaki może istnieć. Zakuty jest czerwonymi oczami i z włócznią. Nienawidzę ich. Żeby cię normalnie. Niemożliwe. Dobra. Od Ostrawy dostaliśmy klucz do Mauzoleum. I w Mauzoleum oczekuje nas stary król Doran.
Thou who seeketh the king's sword, I am the old king. Show me thine strength and the strength of thine souls. Prepare thyself, brave knight.
Król czeka na nas.
Chcą nas sprawdzić, czy czyste jest nasze serce, czy prawdziwe są nasze zamiary. I starym, starym sposobem testuje nasz charakter poprzez walkę, poprzez starcie. Jak widzicie, pomimo naszych ogromnych obrażeń, które zadaje tym mieczem, rani go po 50-60 obrażeń. Koleś ma niesamowicie ogromną odporność. Życia ma więcej niż ten chyba król Alant. Koleś jest niesamowicie, nie do wyrąbania. Jedyne co, myślę, trucizna, ewentualnie jakaś plaga mogłaby wchodzić w rachubę. Albo długie, długie, bardzo długie starcie. Ja nie będę się z nim bawił, nie zależy mi na tym komplecie zbroi od niego, więc połechtamy się trochę, posmeramy i...
Thou dost well to impress one such as me.
O właśnie.
I am old King Doran. Go forth and take the king.
Demon Brand. Jest Demon Brand i Soul Brand, czyli znamie demonów i znamie duszy. Demon Brand zwiększa obrażenia, kiedy mamy czarną tendencję postaci, a Soul Brand, kiedy mamy jasną tendencję postaci. Są dwa bliźniacze ostrza. Pozostało nam jeszcze jedno miejsce, którego nie odwiedziliśmy. I tam też udamy się teraz. Jest nim bohaterka. Niezwykle potrzebna każdemu magowi, każdemu czarownikowi. My gusłami się nie paramy, ale pomyślałem, że pokażę wam ją, gdybyście mieli ochotę zagrać magię, ponieważ magia, tak jak wspominałem, jest niezwykle potężnym rzemiosłem zniszczenia w tej grze. Jest niesamowicie, niesamowicie, jak to mówią na łączach, jest bardzo OP, overpowered. Tu w tej samotnej wieży staje uwięziona czarownica. Co robi się z czarownicami? Pali się na stosie. Lub zwyczajnie morduje. Spotkaliśmy na swojej drodze setki ciał zamordowanych, skrzywdzonych ludzi. Niemniej jednak tą wiedźmę zamknięto w wieży. Niektórzy gracze, czytałem dziś na forum, Doszukali się z opisów przedmiotów. A właśnie, żeby ten most został opuszczony, musimy mieć czapkę ministra. Także to ciekawostka. Doczytali się gdzieś z opisów przedmiotów, że ona została tu zamknięta i chłopaki nie tyle, że ją więzili, to jeszcze wykorzystywali seksualnie. Po co spalić wiedźmę, skoro można ją najpierw wychędożyć i dopiero spalić? Okej. Okej, Demon's Souls. Okej.
Heavens, you came to save me. Thank you. No, I'm fine. With a little rest, I can soon walk. You go on ahead. I do not wish to be a dead weight. You go on ahead. You go on ahead.
No i stało się. Dotarliśmy do wielkiego finału. Przygotujcie się na spotkanie z pradawnym. The Old One. Co tu robi? Skąd tu się wziął? Dlaczego próbuje zniszczyć nasz świat? Cóż, niektóre z tych pytań zostaną odpowiedziane.
Let us proceed below to its lair.
Poznamy odpowiedzi na niektóre z tych pytań. Czas więc ruszyć do jego leża. Jak widzicie, stwór ten, przypominający hybrydę demona, dinozaura jakiegoś i drzewa, jest na tyle wielki, że mógłby spokojnie zniszczyć nasz świat. Tego nie da się zarąbać mieczem. Tu trzeba użyć, jak to mówią, sposobu.
You have been chosen by the Old One. Shalt thou seek everlasting demon souls? Or obey that naive monumental? Whatever your choice, you are our first visitor. May you be welcome here.
Ostatnia walka. Ostatnie starcie.
Surely you have seen for yourself the pain and suffering that fills this world. But fight poison with poison. God is merciful, and so created the Old One. The Old One will feed upon our souls and put an end to our tragic realm of existence.
Istota, z którą walczyliśmy poprzednio, ten piękny i wspaniały mąż, to nie był król Allant. To jest król Allant. To, z czym walczyliśmy w zamku, to był jakiś jego awatar, jego ucieleśnienie. To, jak wygląda dzisiaj król Allant, możemy zobaczyć właśnie teraz. Powykręcany, wypaczony, z jakimiś naroślami, robaczymi oczami, tarzający się żałośnie w bagnie. Taki los czeka pionka demonów. Ta cała magia, potęga przyszła, ale z jakże wielką ceną.
You fool. Don't you understand? No one wishes to go on.
Nikt nie chce żyć dalej, nikt nie chce żyć na takim świecie. I powiedział też o tym, skąd wziął się pradawny, The Old One. Został stworzony, przywołany przez Boga, przez istotę, która czuwa nad tym światem. Tu mamy Soulbrand. Teraz mamy oba te miecze. Obejrzyjmy ostatnią animację przed podjęciem decyzji.
Thine work is done. Slayer of demons, go back above. The Nexus shall imprison thee no longer. I shall lull the old one back to slumber.
Stajemy teraz przed wyborem. Możemy albo odwrócić się i odejść. Tak zakończy się gra happy endem, dobrym zakończeniem. Lub też wbić miecz w plecy naszej damy w czerni i zająć jej miejsce. Nie pozwolić, by ukołysała pradawnego i zająć miejsce króla Allanta.
The Old One sensed a new and powerful demon by its side. And before long, the world will be engulfed by the deep fog. Bring more souls.
To tyle. Kończymy. Na sam koniec nawet sama gra zwróciła się do nas jako... Nazwała nas demonem. Już nie wybierając tą mroczną ścieżkę, już nie jesteśmy człowiekiem. Jesteśmy na tyle potężni, na tyle straszni, że dokonując tego wyboru, ścigając tą potęgę, zajmujemy prawicę u tego pradawnego The Old One i będziemy dalej karmić go duszami, dopóki nie zniszczy całego naszego świata. Tak więc skąd się właściwie wziął? Wierząc słowom Alanta, został stworzony przez Boga. Po co Stwórca powołałby na świat coś tak okrutnego, coś tak strasznego jak pradawny, jak ten The Old One, ten stwór, który jest gotowy zniszczyć świat. Ja widziałbym to jako taką opcję resetu, formatu, tak jak można sformatować dysk, tak. The Old One, ten starożytny stwór, jest w stanie sformatować, oczyścić świat z rasy ludzkiej. Jeżeli stanie się zbyt plugawa, zbyt okrutna, jeżeli zacznie nadużywać tych soul arts, sztuk ducha, tych potężnych mocy, gdyż jeden mag jest w stanie zrównać z ziemią całe miasto. Magia w tej grze jest bardzo, bardzo potężna, więc jeżeli ludzie używają i nadużywają jej, szybko równowaga zostaje zachwiana. Pojawiają się potężni ludzie, zdolni dokonywać niesamowitych rzeczy, tak jak król Alant wyniósł swoje królestwo ponad wszystkie inne, stał się bardzo potężny, powołał, widzieliście, niesamowitą armię, ale kosztem czego? Kosztem samego siebie, kosztem swojej duszy, swojego jestestwa. To był Demon's Souls, moi mili. Kończymy tę serię. Fabularnie jest jak dla mnie równie dobra, jeżeli nawet nie lepsza od Bloodborne. Wiele, wiele lepsza od tego, co mamy w Dark Souls, przynajmniej dla mnie osobiście. Demon's Souls zawsze będzie miał specjalne miejsce na mojej szafce i w moim sercu. Kończymy. Jeżeli zostaliście do końca ze mną, to wielki szacun. Dzięki za wsparcie, za komentarze.
Jeżeli to twój pierwszy raz na tym kanale, wrzuć subskrypcję, oceń to wideo i zostań ze mną, zostań z nami. Jesteś tu mile widziany. Dosyć tego gadania. Ode mnie to na tyle. Widzimy się w następnej serii, w następnym epizodzie. Jeżeli macie jakieś sugestie, wrzucajcie w komentarzach. Przeczytam, zobaczę. Ode mnie to na tyle. Żegnam się z wami już teraz naprawdę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej.